Akcja Klucz do Rzymu to jest dość nietypowa akcja, ale sam cel jest nietypowy. Właściwie pierwszy raz podejmujemy taką inicjatywę. Generalnie chodzi o to, aby oddziały w swoich parafiach zbierały stare, niepotrzebne klucze, które później odkupi od nas huta i z tego będziemy mieli pieniążki na pielgrzymkę do Rzymu. Pielgrzymka na kanonizację Jana Pawła II, Jana XXIII to bardzo wyjątkowy dla nas moment w życiu Kościoła i na pewno wiele młodych osób chciałoby w niej uczestniczyć. Nam też zależy na tym, żeby jak największą grupą udać się razem do Rzymu, dlatego właśnie zapraszamy do wzięcia udziału w tej akcji. No i na pewno na dole ekranu już się wystukuje <laughs> mój adres mailowy, <laughs> ale jeśli nie, to będzie w napisach końcowych. Zachęcam też do tego, abyście pisali do mnie, zgłaszali swoje pytania. Też wiele KSM-owiczów wyszło z inicjatywą zorganizowania tej akcji w swoich szkołach. Starajmy się tę akcję jak najbardziej rozpowszechnić i <laughs> rozpromować w parafiach, szkołach, bo cel jest naprawdę szczytny. Tak razem możemy więcej na pewno.